Kolczyki, lustra, zsuwające się ramionczka, sceny w sypialniach i na pobojowiskach. Przedziwnie siebie kochające ja, mężczyzn i kobiet, adorujące się w lustrze. Ile farbek, kremów, pomadek, krochmalu koszul, żeby wreszcie wydało się sobie znakomite i zajaśniało. Ale tuż za nimi krzątają się niewidzialne kosmetyczki czasu. Kładą cienie zmarszczek w kątach oczu. Dorysowują ustom wyraz goryczy. Posypują popiołem włosy. Zmieniają co własne w bezimienną maskę.
Dziecko, które w nas mieszka, ufa, że istnieją gdzieś mędrcy znający prawdę. A przecież świat jest inny, niż nam się wydaje. I my jesteśmy inni niż w naszym bredzeniu.
Miłość to znaczy popatrzeć na siebie tak, jak się patrzy na obce nam rzeczy. Bo jesteś tylko jedną z rzeczy wielu. Bo jesteś tylko jedną z rzeczy wielu. A kto tak patrzy, choć sam o tym nie wie, ze zmartwień różnych swoje serce leczy. Ptak mój drzewa mówią, przyjacielu. Ptak mój drzewa mówią, przyjacielu. Wtedy i siebie, i rzeczy chcę użyć, żeby stanęły wypełnienia łunie. Nie, ten najlepiej służy, kto rozumie. Nie, ten najlepiej służy, kto rozumie.
Się istotą irracjonalną.
Absurdalną.
Zupełnie tak, jakby nie tyle działał, ile był działany przez posługujące się nim siły. To nieprawda, że jesteśmy mięso, które przez chwilę rusza się, gada, pożąda. Na szczęście nie wiemy, kim jest ten człowiek obok. Może być bohaterem, świętym, geniuszem, To nieprawda, że jesteśmy mięso.
Nieprawda.
Nieprawda!
Nieprawda.
Nieprawda!
Powinienem już umrzeć, a ciągle nieskończona praca.
Kiedy umrę, zobaczę podszewkę świata, drugą stronę.
Za ptakiem, górą, zachodem słońca.
Wzywające odczytania prawdziwe znaczenie?
Co się nie zgadzało, będzie się zgadzało. Co było niepojęte, będzie pojęte.
A jeżeli nie ma podszewki świata?
A jeżeli drozd na gałęzi nie jest wcale znakiem, tylko drozdem na gałęzi?
A jeżeli dzień i noc następują po sobie, nie dbając o sens, i nie ma nic na tej ziemi prócz tej ziemi?